Cześć, witam Was na moim kanale, witam Was w jednym z ostatnich odcinków sezonu 2021. Odcinek będzie poświęcony tym dwóm modelom. Modelom, które zdobyły, znaczy ten pierwszy, przepraszam, ten zielony, zdobył jedną z największych popularności na naszym kanale. Obejrzało go przez 2 lata, z tego co pamiętam, blisko 8000 osób, więc jest hiciorem. Też jest hiciorem pod kątem sprzedaży w naszym sklepie, ponieważ bijąc się ze Slashem, samochodem wtedy tam najbardziej popularnym, jeśli chodzi o samochody terenowe, takie dla każdego, to Maxx zaczął się z nim, bo o nim mowa, to jest dzisiejszy ten bohater Traxxas Maxx, zaczął się z nim bardzo mocno bić i często klienci tak już się wahali, no trochę dopłacić, ale mieć samochód już Monster Trucka, mieć samochód kompaktowy, bo to było jego, jest cały czas, przepraszam, jedna z największych zalet, czyli jest bardzo kompaktowy, wymiarami jest bardzo, bardzo mocno zbliżony do Slasha, więc samochodem jest, który z jednej strony bardzo fajnie się prowadzi, tak jak właśnie Slash, można sobie tam boczkami trochę polatać, a z drugiej strony dla osób, które kochają bashing, kochają fruwanie tymi samochodami, to jak najbardziej. 4S pakujemy i ten samochód jest po prostu wariatem. Więc przez 2 lata nasz film obejrzało blisko 8000 osób. Korci nas, żeby nagrać film, bo to był taki trochę unboxing, to było, pamiętam, przed rajdem Dakaru, ostatnią rundą w rajdach terenowych. Ten samochód tak praktycznie wyjęliśmy z pudełka i pojeździliśmy troszeczkę po piasku, po naszej pustyni Stawki. I potem chcieliśmy po tych 2 latach, patrząc właśnie na to wielkie zainteresowanie, nagrać ten film z punktu widzenia już praktycznego. Czyli jak nam się jeździło, ten samochód też trafił do floty naszej firmy, czyli jest na eventach. Oprócz tych samochodów short course'owych, to dajemy też naszym klientom, gościom pobawić, <laughs> poczuć wtedy te wielkie emocje za kierownicą tego wariata. Więc przez te 2 lata, tak w skrócie, żeby jeszcze nie odsłaniając tych kart i tego filmu, który no, chcemy cały czas nakręcić, tylko czekamy na piaseczek, żeby trochę te słoneczko wiosenne przyszło, a nie jeszcze zimowe. W skrócie, 2 razy bodajże wymieniliśmy regulator na gwarancji. Części eksploatacyjne, czyli zużycie opon, bo klienci się przyznawali, że tam wariują po kostkach, po asfaltach, więc wiadomo, te gumy się dużo szybciej zużywają. Powstaje wtedy luz na układzie kierowniczym i tak naprawdę ja nawet nie wiem, jak wygląda przekładnia główna, jak tam zębatki trzeba do nich dojść, wymienić, to nic się po prostu na razie nie psuje. Ale to, żeby nie zdradzając całego filmu, który już wkrótce go nagramy, po tych 2 latach to będzie przyszłość. Rzeczą, którą ja wtedy już też zauważyłem, ale bardziej miałem wrażenie, że to jest mój brak umiejętności, mój brak wyczucia albo nauczenie się no, tym widowiskowej jazdy ciągle poślizgami w przypadku short course'a, który bardziej się trzyma na wierzchni, to ten samochód lubi się przewracać, czyli dohamowanie do zakrętu przy tych dużych kołach, przy tym miękkim pracującym zawieszeniu, no, powodowało zawsze w moich rękach, że ten samochód lubił rolować. I tak naprawdę jeden z nielicznych elementów tuningowych, które pojawiły się z jednej strony od Traxxasa, ale chyba z RPM nawet nie kojarzę, żeby coś tam wielkiego, szalonego było, to ten samochód doczekał się poszerzeń, czyli Większe, dłuższe wahacze, dłuższe półosie, żeby ta stabilizacja, ta stabilność była zwiększona. Mnie osobiście to oczywiście no, to się nie podobało, bo ten samochód zaczynał się robić taki jak właśnie taki robak, jak Revo, jak te wszystkie potężne samochody, te Tragusy może bardziej niż Monster Trucki, czyli nie lubiłem tych takich szerokich rozstawów osi. Tu nagle jak się patrzyło na niego z przodu, to taka mała karoseria, tu wielkie koła gdzieś tam po bokach, kilometr dalej. No ale to jest moja taka tam opinia i moje odczucie. Natomiast faktycznie, jak pamiętam, na Pucharze Niepodległości Zbyszek przejechał tą wersję wide poszerzoną tuningowo. Ten samochód się lepiej trzymał i była większa stabilność na tych wszystkich zakrętach, gdzie mój się tam lubi przewracać, może przeze mnie, nie przeze mnie, to już nie wnikam, ale tamten był bardziej stabilny, więc tak naprawdę to mówię, jedyna rzecz, którą pewnie Traxxasowi gdzieś tam, może nie że wytykano, ale pokazywano jako cechę charakterystyczną. No i pod koniec sezonu 2021 Traxxas zdecydował się jednak poprawić ten samochód, czyli odchodzi nasza pierwsza generacja, pojawia się wersja po liftingu, która jest już nazwana wide, czyli jest poszerzona. Mamy już więc te wahacze szersze, dłuższe, dłuższe półosie, zwiększono też rozstaw osi, jeśli chodzi o, no się zwiększono płytę, tak? Więc tym samym rozstaw osi się zwiększył bodajże o 23 mm. Cały samochód urósł na długość, po 20 mm na każde koło, czyli sumarycznie 40 mm jest samochód szerszy. Dodatkowo Traxxas zastosował grubsze opony, z takim większym, agresywnym klockiem, żeby ten samochód jeszcze lepiej się w tą ziemię wgryzał, bo tutaj też takie, pamiętam, fajne doświadczenie Krzyśka Murata, który jeździ po naszym torze Modelmania Park, że on jeździł shortcoursem, ale też jeździ na takich klockowatych i twierdzi właśnie, że w taką nawierzchnię on się lepiej wgryzuje ten samochód niż my, którzy tam się nauczyliśmy na tych pinach jeździć bardziej, a klocki jednak no, podobno się bardziej w takich nawierzchniach sprawdzają, więc tutaj mamy w tej nowej wersji już te opony wzmocnione. Patrząc też na amortyzatory, widzimy, że co prawda same cylinderki, sama konstrukcja moim zdaniem została ta sama. Patrząc nawet na numery katalogowe, to one są podobne, natomiast sprężyny są inne. Z tyłu mamy, wydaje mi się, że na grubsze, ale gęściejsze na pewno są sprężyny. Przednie też mi się wydają grubsze, chociaż te są w połysku, tamte były w macie, więc może to tylko jakieś tam optyczne złudzenie, ale wydają się rzadsze, spiralka zrobiona, niż to jest w przypadku tej pierwszej generacji. Oczywiście automatycznie, skoro samochód urósł, jest więcej przestrzeni między silnikiem a między regulatorem, więc ta płyta jest dłuższa, to no karoseria jest dłuższa, więc ta karoseria w nowych malowaniach nie będzie pasowała na poprzednika i z poprzednika nie będzie pasowała na wersję nowszą. Płyta jest dłuższa, więc też powiększono miejsce na pakiety. Teraz wchodzi 6700 4S z Traxxasa, który jest wykorzystywany w X-Maxie, więc teraz możecie już mieć potężny pakiet zaadaptowany do tego samochodu i tą frajdę czuć jeszcze dłużej dzięki tej większej pojemności.
I tak naprawdę to są chyba największe elementy, najważniejsze elementy, które się różnią. Serce, wszystko pod maską zostało to samo, więc silnik, regulator to są te same rozwiązania, które były w poprzedniku. No z drugiej strony zwycięskiej kadry się nie zmienia. Skoro tutaj to wszystko sprawdzone i to wszystko się trzyma, to i tak rzadko u nas przynajmniej, no z naszego tutaj mówię doświadczenia Modelmanii, to ten samochód nie wracał na jakieś tam przeglądy, serwisy, naprawy, no to to samo zostawiono w tym samochodzie. Teraz przed nami, może jak już troszeczkę to słoneczko tam wiosenne przyjdzie, no to chcielibyśmy po pierwsze nagrać te 2 lata jakby wspomnień i historii z Maxem, czyli tak trochę z punktu widzenia praktycznego, użytkowego, eksploatacyjnego, może jako model, tak, no nie że używany, bo to jeszcze tak trochę za wcześnie myślę, go tak traktować, ale z tej kwestii takiej eksploatacyjnej pokażemy Wam, jak ten samochód z naszego punktu widzenia się sprawował, jakie są jego plusy i jakie są minusy. No i oczywiście, no skoro tam był hit internetu i YouTube'a nasz, to tego też przedstawimy w formie takiego testu praktycznego, czyli z jednej strony pokażemy Wam tak statycznie, no nie unboxingowo, no bo opowiadać o tym, co ma karton, to myślę, że to nie ma już sensu w tych czasach, ale pokażemy Wam, jak ten samochód jeździ, jak ten samochód się sprawuje i jakie są nasze odczucia, wrażenia przy takich pierwszych jazdach, a potem pewnie po 2 <laughs> latach pokażemy, czy ten samochód się psuł, czy te poszerzenia spowodowały jakąś, nie wiem, większą awaryjność, szybsze zużywanie się elementów układu napędowego. Zobaczymy. Będziemy na pewno go eksploatowali i na naszym torze, i na naszej sferze eventowej. Max też pozostanie w naszym parku maszyn, samochodów i tych eventowych, więc będziemy mieli takie, myślę, obiektywne porównanie tych samochodów, jak się to będzie sprawowało. To było obiektywne, natomiast subiektywne, przyznam się szczerze, no bardziej wizualnie podoba mi się jednak ta wersja kompaktowa, tak przynajmniej na szybko patrząc, no, tych poszerzeń jakoś tak jeszcze nie do końca może akceptuję, czy nie polubiłem, więc jeśli komuś <laughs> jest ktoś taki jak ja i chciałby jeszcze taki samochód, no to spieszy się do tych sklepów, żeby jeszcze ten samochód w tej wersji <laughs> nieposzerzonej, bo zawsze może poszerzyć, no może nie na długość, ale na szerokość te elementy były, żeby sobie kupić. Jeśli nie, to zapraszamy do naszego sklepu, czy na modelmania.pl, czy do sklepu stacjonarnego, już możecie tą nową wersję, jak i jeszcze tą, bo to mamy chyba ostatnią, możecie tą wersję poprzednią też sobie zobaczyć. Więc jeśli chcecie być na bieżąco przy tych filmach, które już myślę, że już niedługo powstaną, to subskrybujcie nasz kanał. Zapraszam do komentowania, jeśli macie jakieś pytania, ciekawostki, co chcecie zobaczyć, co mamy Wam pokazać, przetestować, coś innego, opowiedzieć o tych samochodach, to komentujcie, będziemy odpisywać na bieżąco. A tymczasem idziemy do pracy i do przygotowywania kolejnych materiałów filmowych. Dzięki, do zobaczenia, hej!